Polacy wracają z Niemiec. Takich danych nie widzieliśmy od ćwierćwiecza. Pierwszy raz od dwudziestu pięciu lat niemiecki urząd statystyczny pokazuje, że więcej naszych rodaków opuściło Niemcy niż ich przyjechało. Ujemne saldo migracyjne między Polską a Niemcami to nie tylko zaskoczenie dla ekonomistów i demografów. To sygnał głębszej zmiany. Zmiany, która nie wydarzyła się z dnia na dzień. To nie chwilowy kaprys, lecz możliwy zwiastun końca pewnej epoki. Epoki, w której wyjazd na tak zwane saksy był dla wielu tysięcy Polaków oczywistością, a nie wyborem.
Saksy e, oznaczało pierwotnie wyjazdy Polaków okresowe do Saksonii, później do Niemiec, na, na pracę czasową. Dotyczyło na początku to pracy polowej. W czasach komunizmu saksy oznaczały między innymi zbiór szparagów, truskawek, jabłek. Obecnie ten termin również określa, jest używany jako, jako wyjazdy czasowe zagraniczne.
Dziś ta oczywistość zaczyna się chwiać i nie chodzi tylko o sytuację migracyjną. Chodzi o coś większego. O to, co dzieje się z Niemcami i o to, co wydarzyło się z Polską. Zmieniło się naprawdę wiele. Polacy chcą wracać, bo u tego sąsiada już tak dobrze nie jest.
Powiem wam, że ostatnio nie dzieje się u mnie dobrze. Ale wiecie co? U sąsiada jest jeszcze gorzej i od razu jakoś lepiej tak na sercu się robi.
Polska gospodarka przez ostatnie trzydzieści lat zwiększyła się ponad dziesięciokrotnie, a zarobki w Polsce są już tylko dwukrotnie niższe niż te w Niemczech.
W książce twierdzę i to przedstawiam argumenty, że tak naprawdę nigdy w historii nie udało nam się gospodarczo tak wiele jak przez ostatnie trzydzieści pięć lat. I dopiero teraz przeżywamy nasz prawdziwy złoty wiek. Myślę, że ten szesnastowieczny trzeba relegować i można go nazywać srebrnym wiekiem. To wcale wtedy nie był złoty wiek. My sobie idealizujemy naszą historię.
Frankfurter Allgemeine Zeit pisze o potrzebie powrotu mieszkańców wschodniej Europy do pracy. Brakuje ludzi do zbiorów, pielęgniarstwa, budownictwa czy opieki nad starszymi. A to tylko nieliczne prace, których podejmowali się dotąd pracownicy z Europy Wschodniej w Niemczech. Do tej pory Polacy obok Turków byli drugą największą grupą imigrantów za naszą zachodnią granicą. Ale to się zmienia i Niemcy naprawdę na ten fakt narzekają. Dlatego w dzisiejszym materiale zobaczymy, co sami Niemcy sądzą o tym procesie, co powoduje, że Polacy wracają oraz przyjrzymy się, ilu Polaków faktycznie może jeszcze wrócić. Zapraszam na materiał.
Partnerem kanału jest aplikacja X T B, w której znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do efektywnego zarządzania swoimi finansami. Sprawdź powody, dla których warto zacząć inwestować w X T B, klikając link w opisie. Partnerem kanału Globalista jest sklep sportowy Sportano. Pobierz aplikację Sportano i odkryj najlepszy sklep sportowy w Twojej kieszeni. Topowe marki, ekspresowa wysyłka w dwadzieścia cztery godziny i aż pięćdziesiąt złotych zniżki na pierwsze zakupy powyżej trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych z kodem GLOBALISTAUP. Skorzystaj i ruszaj po więcej ze Sportano. Na naszej stronie tuncia kropka p l znajdziesz prawdziwe chwile przyjemności zamknięte w słoiczkach i pudełkach. Aromatyczne herbaty, miód świętokrzyski prosto z pasieki i kremy orzechowe robione z sercem pod naszą marką Orzech. To wszystko znajdziesz także w gotowych zestawach elegancko zapakowanych, dopracowanych w każdym szczególe. Idealnych na prezent albo po prostu, żeby sprawić sobie odrobinę przyjemności. Także zajrzyj po nasze najlepsze produkty i wybierz coś dla siebie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z Niemiec wyjechało blisko dziesięć tysięcy więcej Polaków niż do nich przyjechało. To pozornie sucha statystyka, ale dla znawców migracji i procesów społeczno-ekonomicznych to sejsmiczny wstrząs. Przypomina to sytuację z lat dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego, kiedy świat tonął w kryzysie finansowym. Wtedy było blisko, ale i tak więcej Polaków wyjeżdżało niż wracało. Tym razem jest inaczej. I to pierwszy raz Niemcy nie tylko przestały przyciągać, ale zaczęły odpychać.
Nazywam się Krzysztof i przeprowadziłem się około cztery i pół roku temu e, z Niemczech do Polski. Jest na przykład po prostu ta nowoczesność, tak? Na przykład digitalizacja. Digitalizacja jest w Polsce bardziej, bardziej do przodu niż w Niemczech. E, Tu można do każdego e-maila wysłać bez problemu. E, I w Niemczech oni są jeszcze na taki poziom, że oni wysyłają faksy po prostu, nie? E, I mi się wydaje, to są też takie rzeczy, które mogli Niemcy sobie odpatrzyć od Polacy.
Co się zmieniło? Co doprowadziło do tego, że Niemcy, gospodarczy gigant Europy, przez dekady synonim stabilizacji, dobrobytu i przewidywalności, zaczynają tracić swoją atrakcyjność? Problem nie sprowadza się wyłącznie do migracji. W tle mamy bowiem szerszy kryzys niemieckiej gospodarki, która od lat zmaga się z poważnymi wyzwaniami. Od dwa tysiące osiemnastego roku, mimo relatywnie stabilnej sytuacji makroekonomicznej, Niemcy nie notują już istotnego wzrostu produktywności. W dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku P K B realny Niemiec spadł kolejno o trzy dziesiąte procent i dwie dziesiąte procent, co potwierdza wejście kraju w techniczną recesję. Takie liczby mają realne konsekwencje. Stagnacja inwestycji prywatnych, pogłębiające się problemy na rynku mieszkaniowym i drastyczny spadek nastrojów konsumenckich.
Germany's Is no longer attractive to invest because of red tape, because of too high energy prices, and that companies rather prefer to invest somewhere else.
Niemcy nie są już atrakcyjnym miejscem do inwestowania ze względu na biurokrację, zbyt wysokie ceny energii, a firmy wolą inwestować gdzie indziej.
And that needs to change.
To musi się zmienić. Niemcy borykają się z wyższymi cenami energii niż na przykład niektóre inne kraje.
Germany is struggling with higher energy prices than, for example, in some other countries, higher wages, some labor shortages as a result of the shrinking working age population.
Wyższe płace, pewne niedobory siły roboczej w wyniku kurczenia się populacji w wieku produkcyjnym. Są to więc czynniki, które w pewnym sensie wpływają negatywnie na perspektywy Niemiec jako miejsca inwestycji.
So those are all factors that in some sense weigh on the prospect for, for Germany as a, as a place to, to invest.
Jakby tego było mało, rosnące ceny energii i niepewność związana z polityką klimatyczną tylko przyspieszyły proces erozji zaufania do niemieckiej gospodarki. To właśnie ta stagnacja, a nie kwestia bezpieczeństwa czy migracji, wydaje się być głównym czynnikiem wypychającym Polaków z Niemiec. Co więcej, towarzyszy jej istotny wzrost atrakcyjności samej Polski. W artykule Business Insidera Andrzej Kubisiak z Polskiego Instytutu Ekonomicznego zauważa, że luka płacowa między Polską a Niemcami, liczona według parytetu siły nabywczej, zmniejszyła się z pięćdziesięciu ośmiu procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do około trzydziestu procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W praktyce oznacza to, że zarobki w Polsce w odniesieniu do kosztów życia są dziś znacznie bardziej konkurencyjne niż jeszcze dekadę temu. Dane Eurostatu pokazują, że Polska ma dziś jedną z najniższych stóp bezrobocia w całej Unii Europejskiej. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wyniosła ona zaledwie dwa i siedem dziesiątych procent, podczas gdy w Niemczech było to już trzy i pół procent. Do tego dochodzi szybki rozwój infrastruktury publicznej, cyfryzacja usług administracyjnych i rekordowe inwestycje w sektorze przemysłowym. Według danych G U S w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nakłady brutto na środki trwałe w Polsce wzrosły o jedenaście i dwie dziesiąte procent rok do roku. Tego typu dane działają na wyobraźnię tych, którzy w Niemczech wciąż muszą walczyć z biurokracją i przestarzałą infrastrukturą.
We have to be more open towards innovation um, and more risk-prone.
Musimy być bardziej otwarci na innowacje i bardziej skłonni do podejmowania ryzyka. Nie było to wcześniej zgodne z naszym podejściem.
Um, that was not our attitude, but that is important now in order to keep the pace of the world that is going.
Jednak obecnie jest to istotne, aby nadążyć za tempem zmian zachodzących na świecie.
We have to make the economic environment more attractive, decreasing tax for the corporations and reducing labor costs.
Musimy uatrakcyjnić otoczenie gospodarcze, obniżając podatki dla przedsiębiorstw i zmniejszając koszty pracy.
So that is what the new government should be behind.
Nowy rząd powinien wspierać te działania.
To, co teraz widzicie, to wykres ilustrujący wzrost polskiej gospodarki w czasie. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Polska wygenerowała P K B na poziomie dziewięciuset osiemdziesięciu miliardów dolarów. Pozwoliło nam to w ostatnim czasie wyprzedzić Szwajcarię pod względem wielkości gospodarki. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku osiągnęliśmy coś naprawdę dużego. Otóż I M F i Bank Światowy szacują wzrost naszej gospodarki gdzieś na poziomie trzech i pół procent. Zatem w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku gospodarka Polski po raz pierwszy w historii przebije historyczną barierę jednego biliona dolarów. To ogromne osiągnięcie.
Tak, faktycznie tak jest. Jesteśmy Jeśli chodzi o Unię Europejską, jesteśmy tutaj dobrym przykładem tego, jak powinien wyglądać być może wzrost gospodarczy. Faktycznie konwergujemy do tych zachodnich gospodarek i jesteśmy już coraz bliżej, natomiast wiadomo, że ambicje są wyżej, chcemy być, chcemy być lepsi, chcemy wzrastać szybciej.
Kolejnym wskaźnikiem, który pokazuje, jak wiele się zmieniło, jest współczynnik H D I, czyli Human Development Index. Najsłabiej rozwinięte państwo świata, czyli Południowy Sudan, może liczyć na wynik blisko czterech dziesiątych, natomiast na najwyższej pozycji jest Islandia z wynikiem bliskim jeden. Polska zajęła trzydziestą piątą pozycję z wynikiem nieco ponad dziewięć dziesiątych. Wyprzedzamy Katar, Chorwację, Portugalię czy Estonię, znaną aktualnie ze startupów oraz całkiem wysokich technologii. Jesteśmy tuż za Izraelem, Włochami czy Hiszpanią. Tak naprawdę, zestawiając nasz poziom życia do tego niemieckiego, różnica jest kosmetyczna. W Polsce wzrasta nie tylko atrakcyjność ekonomiczna, ale też, jak wynika z badań C B O S, poczucie bezpieczeństwa. W corocznym badaniu aż osiemdziesiąt sześć procent Polaków uważa, że w Polsce żyje się bezpiecznie. To paradoksalnie dzieje się w kontekście rosnących obaw związanych z imigracją w naszym kraju. Ale wracając do gospodarki Niemiec, to ta zmaga się z narastającym problemem braku wykwalifikowanej siły roboczej. Jak pokazują najnowsze analizy Instytutu Gospodarki Niemieckiej, czyli I W, w kolejnych latach sytuacja ma się jeszcze pogorszyć. Szacuje się, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku liczba nieosadzonych miejsc pracy w różnych branżach może sięgać siedmiuset dwudziestu ośmiu tysięcy. Co więcej, w Niemczech naprawdę nie jest bezpiecznie. Ulice miast takich jak Frankfurt coraz częściej pełne są bezdomnych i narkomanów.
Ważną rzeczą lub dużym problemem jest to, że kiedy spacerujesz, są ludzie z całego świata. Mają ładne ubrania, ładne koszulki i wszystko, po czym od razu pytają ludzi: chcesz kupić haszysz? Policja jest sto metrów dalej. Ale tutaj pytają ludzi, czy chcą kupić haszysz. Próbują to sprzedać jako coś normalnego. A to miejsce jest pierwszą rzeczą, którą widzisz we Frankfurcie, a nawet w Niemczech. Właściwie to miejsce jest piękne ze względu na turystów. Ludzie chcą zobaczyć Frankfurt i zjeść lunch, ale przyjeżdżają tutaj i mówią, że Niemcy się skończyły. To katastrofa. Jestem obcokrajowcem i widzę, że takie rzeczy dzieją się w Niemczech.
W Niemczech obserwuje się znaczny wzrost zagrożeń zarówno ze strony ekstremizmu, jak i przestępczości ulicznej i cyberataków. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odnotowano rekordowy wzrost przestępstw o podłożu politycznym, aż o czterdzieści procent. Sytuację pogarsza też fala nożownictwa. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarejestrowano ponad dwadzieścia dziewięć tysięcy przestępstw z użyciem noża. To wzrost o dziesięć i osiem dziesiątych procent w porównaniu do roku poprzedniego. Średnio siedemdziesiąt dziewięć ataków dziennie. pierwszego lipca w Mellerichstadt Dwudziestojednoletni mężczyzna zaatakował nożem pracowników zakładu energetycznego. Zginęła pięćdziesięciodziewięcioletnia kobieta, a dwóch mężczyzn zostało ciężko rannych. Dzień później, drugiego lipca, w pociągu I C relacji Hamburg-Wiedeń dwudziestoletni Syryjczyk ranił młotkiem cztery osoby, w tym siedemnastolatka. Sprawcę obezwładnili pasażerowie. Oba zdarzenia zostały potwierdzone przez niemiecką policję i szeroko opisane między innymi przez Bild i Der Spiegel oraz agencję DEPA. Powodem powrotów Polaków jest zatem bezpieczeństwo oraz kwestie ekonomiczne. W Polsce stale rosną płace, co widać na tym wykresie. Niższe koszty życia i dynamiczny rozwój sektora M S P przyciąga zarówno inwestorów, jak i powracających emigrantów. Choć średnie wynagrodzenie netto w Polsce wynosi około tysiąc pięćset euro, nadal mocno odbiega od niemieckiego, które wynosi ponad dwa i pół tysiąca euro, ale ta różnica systematycznie maleje. Coraz więcej Polaków wraca z zagranicy, korzystając z lepszych warunków do prowadzenia biznesu, uproszczonych procedur oraz niższych kosztów operacyjnych w porównaniu z Niemcami. Nie wszyscy jednak w Niemczech mają aż tak źle. Dalej w kraju pozostaje ponad dwa miliony Polaków, często już na dobrze płatnych stanowiskach. Są oni właścicielami przedsiębiorstw i ludźmi, którzy nawet pomimo problemów nie planują powrotu, ponieważ ich zarobki dalej są znacznie lepsze. Niemniej tendencja jasno wskazuje, że powrotów może być coraz więcej, a sytuacja w Polsce stale się poprawia. Emigracja do Niemiec przestała być tak opłacalna, jak była na przykład dwadzieścia lat temu, kiedy zarobki w porównaniu z tymi polskimi potrafiły być czasem nawet ponad osiem razy większe. Dalej mamy w Polsce wiele do zrobienia, ale bez względu na władzę, jaka w naszym kraju rządzi, możemy liczyć na stały wzrost. Musimy jednak popracować nad dobrem emerytów, ponieważ przeciętna emerytura w Niemczech w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to aż tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć euro i czterdzieści centów brutto. To niemal dwukrotnie więcej niż świadczenia wypłacane seniorom w Polsce. A emerytury, jak pokazuje przykład Danii, też są ważnym czynnikiem zachęcającym ludzi do pracy w ich własnym państwie. Ale wszystko w swoim czasie. Dobrze, że jest coraz lepiej i oby ten dobrobyt przekładał się na dobro ogółu, aby nie pozostawały osoby, które nie mogą w naszym kraju zarobić nawet minimalnej krajowej. Takie zjawisko to prawdziwy absurd. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.